Wyobraź sobie, że cała historia wszechświata, od wielkiego wybuchu do dzisiaj, zmieściłaby się w jednym roku. To nie jest sztuczka magiczna, ale prawdziwa skala, kalendarz kosmiczny, który ujawnia, jak bardzo jesteśmy nowi w tej ogromności. Przez wieki staraliśmy się zrozumieć nasze miejsce we wszechświecie. Ale może najważniejszym pytaniem nie jest to, gdzie jesteśmy, ale kiedy jesteśmy. Kondensując trzynaście przecinek osiem miliarda lat w trzysta sześćdziesiąt pięć dni, dzieje się coś niezwykłego. Udaje nam się spojrzeć na nasze istnienie z nowej perspektywy, niemal tak, jakby Ziemia, dinozaury, a nawet internet były krótkimi epizodami w filmie dokumentalnym o kosmicznych proporcjach. W tym filmie podróżujemy w czasie, nie w czasie zegarów, ale w skali czasu kosmicznego. Zobaczysz powstanie galaktyk, narodziny Układu Słonecznego, pierwsze formy życia na Ziemi i jak wszystko to kończy się pojawieniem się Homo sapiens. A wszystko to wydarzy się w zaledwie jednym symbolicznym roku. Jeśli kiedykolwiek czułeś się mały wobec gwiazd lub kwestionowałeś sens życia, przygotuj się. To, co nadchodzi, może na zawsze zmienić sposób, w jaki postrzegasz czas, istnienie, a nawet samą ludzkość. Kiedy patrzymy na trzynaście przecinek osiem miliarda lat, które składają się na historię wszechświata, wszystko wydaje się ogromnie odległe, niemal abstrakcyjne. Aby uczynić to bardziej zrozumiałym, naukowcy stworzyli genialną analogię – kalendarz kosmiczny. W tym kalendarzu cała historia wszechświata jest skondensowana w jednym roku. Styczeń oznacza wielki wybuch, a ostatnia sekunda trzydziestego pierwszego grudnia reprezentuje obecną chwilę. To narzędzie przekształca ogrom czasu w coś wizualnego i namacalnego. W tej symbolicznej skali każdy miesiąc odpowiada około jednego przecinek piętnastu miliarda lat. Jeden dzień reprezentuje w przybliżeniu trzydzieści siedem przecinek osiem miliona lat, podczas gdy jedna sekunda odpowiada czterysta trzydzieści osiem lat. Brzmi absurdalnie, ale to właśnie czyni kalendarz tak potężnym. Reorganizując wydarzenia kosmiczne w ten sposób, możemy dostrzec nie tylko sekwencję, ale także szybkość, z jaką pewne wydarzenia się odbywały. Ten rodzaj porównania pomaga nam lepiej zrozumieć złożone koncepcje, jak czas kosmiczny i uniwersalna linia czasu. W końcu nie jest łatwo wyobrazić sobie mijanie miliardów lat. Nasz mózg jest bardziej przyzwyczajony do kalendarzy urodzinowych i zapełnionych terminarzów niż do er geologicznych. Najbardziej uderzające jest uświadomienie sobie, że wszystko, co nazywamy cywilizacją, zajmuje tylko krótkie sekundy tego kosmicznego roku. Jesteśmy młodzi, niemal świeżo przybyli do starego i rozległego wszechświata. I to rodzi nieuniknione pytanie. Jeśli całą historię wszechświata można opowiedzieć w jednym roku, to co właściwie reprezentuje nasze istnienie w tej gigantycznej opowieści? Teraz, gdy rozumiesz zasady tej czasowej gry, zacznijmy naszą podróż. A zaczyna się ona w sposób wybuchowy.
Wszystko zaczyna się pierwszego stycznia, o północy, od wielkiego wybuchu. W tej chwili czas, przestrzeń i materia powstają niemal natychmiast. Wszechświat jest jeszcze ciemny i chaotyczny. Przez pierwsze trzy dni kosmicznego roku nie istnieją gwiazdy, planety ani galaktyki. Tylko gęste morze cząstek rozprzestrzeniających się szybko po nowo narodzonym przestrzeni. Dopiero po milionach lat zaczynają powstawać pierwsze gwiazdy. W połowie marca jeden z tych regionów organizuje się, tworząc drogę mleczną, naszą galaktykę. Nie rodzi się ona gotowa, ale jest rzeźbiona w czasie, łącząc chmury gazu, pył kosmiczny i intensywne pola grawitacyjne. Wszystko jest jeszcze bardzo gwałtowne, pełne kolizji i wybuchów gwiezdnych. Gdy mijają miesiące, nowe gwiazdy powstają i umierają w ciągłych cyklach. Z każdą supernową uwalniane są pierwiastki chemiczne niezbędne do życia. Docieramy wtedy do końca sierpnia. trzydziestego pierwszego sierpnia w końcu rodzi się nasze Słońce. Młoda gwiazda, ale z potencjałem do utrzymania całego systemu planet. Do tej pory minęło osiem miesięcy rozszerzającego się wszechświata, gdzie Ziemia jeszcze nie istniała. Ciekawe jest myślenie o tym, że Układ Słoneczny pojawia się dopiero w ostatnich chwilach sierpnia. Cała poprzednia rozległość służyła jako scena dla kosmicznych eksperymentów. Galaktyki się łączyły, czarne dziury powstawały, a wszechświat się udoskonalał. Ale scena dla życia jeszcze nie została przygotowana. Ta epicka konstrukcja rozpocznie się w następnych dniach września, kiedy na scenę wkroczy Ziemia. I tak wkraczamy w miesiąc, który wszystko zmieni. Na początku września, drugiego września, powstaje Ziemia. Nie pojawia się łagodnie. Formuje się z rozżarzonych odłamków zderzających się ze sobą, generując ciepło i niestabilność. Następnego dnia następuje katastroficzne zderzenie z obiektem wielkości Marsa. Z tej gwałtownej kolizji rodzi się Księżyc, który szybko formuje się z odłamków krążących wokół planety. Między trzynastego a dwudziestego września Ziemia jest celem intensywnego, późnego bombardowania. Asteroidy wypełnione lodem zderzają się z planetą, przynosząc ze sobą związki, które będą niezbędne dla życia. Prawdopodobnie woda na Ziemi pochodziła z tego okresu. Nieoczekiwany prezent od kosmosu. Warunki są nadal nieprzyjazne, ale sceneria się kształtuje. dwudziestego września następuje transformacyjny kamień milowy. Pojawiają się pierwsze organizmy jednokomórkowe. Proste, niewidoczne gołym okiem, ale niewiarygodnie przystosowawcze. Nie tylko przetrwają, ale się rozmnażają i dominują pierwotne oceany. Te mikroorganizmy reprezentują początek życia na Ziemi. Niewiarygodne jest myślenie, że pierwsze oznaki życia biologicznego pojawiają się we wrześniu. Ale do momentu, gdy pojawi się coś, co chodzi, myśli lub mówi, minie jeszcze miliardy lat. W tym momencie planeta jest gigantycznym laboratorium. Wulkany, kwaśne morza, burze elektryczne. I tam, pośród tego wszystkiego, małe komórki zaczynają całkowicie przekształcać świat. Ale życie na tym się nie kończy. Ma jeszcze większe plany na nadchodzące miesiące.
Z czasem życie staje się coraz bardziej złożone. Pod koniec października pojawia się rozmnażanie płciowe. Teraz następuje mieszanie genów, co przyspiesza różnorodność i ewolucję biologiczną. Pojawiają się pierwsze eukarionty, bardziej złożone komórki z określonym jądrem. W tym okresie Ziemia przechodzi również przez superepokę lodowcową. Planeta zamarzą niemal całkowicie. To tak zwana śnieżka, gdzie lód dociera nawet do regionów tropikalnych. Nawet w tych ekstremalnych warunkach życie przetrwała. W głębokich środowiskach morskich i źródłach hydrotermalnych pierwotne formy opierają się i nadal ewoluują. To właśnie przez ten proces oporu i adaptacji powstają pierwsze organizmy wielokomórkowe. Pod koniec listopada zaczynają pojawiać się bardziej wyrafinowane organizmy, prymitywne rośliny, pierwotne zwierzęta morskie, a nawet złożone glony. Ziemia przekształca się z planety niemal sterylnej w świat, gdzie zaczyna się rozprzestrzeniać bioróżnorodność. W tym czasie fotosynteza już modyfikuje atmosferę. Tlen zaczyna się gromadzić w oceanach i powietrzu. To przygotowuje drogę dla przyszłych eksplozji życia, ale także powoduje masowe wymierania. Życie musi teraz nauczyć się radzić z planetą w ciągłej zmianie. A grudzień obiecuje jeszcze bardziej radykalne przemiany. I tak docieramy do najbardziej ożywionego miesiąca kalendarza kosmicznego. dwunastego grudnia następuje epoka lodowcowa Kriogenian, jedna z najsurowszych w historii. Ale to szesnastego wszystko się zmienia z eksplozją kambryjską. W ciągu kilku dni pojawia się zdumiewająca różnorodność form życia. Owady, płazy, gady i drzewa pojawiają się między dwudziestym pierwszym a dwudziestym trzecim. dwudziestego czwartego grudnia planeta cierpi z powodu największego zarejestrowanego masowego wymierania. Spowodowane intensywnymi epizodami wulkanizmu eliminuje większość żywych gatunków. Ale już następnego dnia, dwudziestego piątego, dinozaury pojawiają się z siłą. Dominują Ziemię przez całe dni w symbolicznym kalendarzu, co reprezentuje miliony lat w rzeczywistości. Rano trzydziestego grudnia asteroida zderza się z Ziemią, oznaczając koniec dinozaurów. To wydarzenie otwiera przestrzeń dla nowej ery. trzydziestego pierwszego grudnia, około południa, pojawiają się ssaki wodne, takie jak wieloryby. O czternastej pojawiają się pierwsze naczelne, a od dziewiętnastej trzydzieści świat zaczyna przypominać to, co znamy. O dwudziestej drugiej trzydzieści pojawiają się australopiteki, bezpośredni przodkowie Homo sapiens. O dwudziestej trzeciej czterdzieści pięć w końcu się pojawiamy. O dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt osiem już tworzymy sztukę naskalną. A w ostatnich trzynaście sekund? Cała historia ludzkiej cywilizacji się dzieje. Rolnictwo, metale, imperia, wojny, nauka, internet. Wszystko to w mgnieniu oka.
Ale co to naprawdę oznacza dla nas? Kiedy umieszczamy historię ludzkości w ostatnich trzynaście sekund kosmicznego roku, coś się zmienia w sposobie, w jaki postrzegamy czas. Całe dziedzictwo królów, wojen, religii i rewolucji mieści się w przedziale tak krótkim, że jest niemal niezauważalny. Nasza cała cywilizacja powstała w Wigilię Nowego Roku Wszechświata. To nas nie pomniejsza. Wręcz przeciwnie, ujawnia, jak bardzo jesteśmy rzadkim i niezwykłym zjawiskiem w ogromnej skali istnienia. Całe ludzkie życie, średnio, reprezentuje kosmiczne mrugnięcie oka. Żyjemy około osiemdziesiąt lat, co w tym symbolicznym kalendarzu ledwie wypełnia chwilę. Ale nawet w tym krótkim czasie jesteśmy zdolni kochać, uczyć się, tworzyć sztukę, rozwijać naukę i modyfikować planetę. Krótkotrwałość nie anuluje wartości, intensyfikuje ją. Jak błyskawica, która przecina niebo, to intensywność chwili czyni ją pamiętną. I nie jesteśmy tu przypadkowo. Jesteśmy wynikiem nieprzerwanej linii życia, która rozpoczęła się dwudziestego września kalendarza kosmicznego, gdy organizmy jednokomórkowe stawiały czoła burzliwym oceanom. Każdy przodek pokonał nie do pomyślenia wyzwania, abyśmy dziś byli tutaj patrząc w niebo i pytając, skąd pochodzimy. Jesteśmy produktem miliardów lat adaptacji, wyborów, które sama natura dokonała, często na granicy przetrwania. Ta kosmiczna perspektywa nie powinna nas przestraszyć, ale wyzwolić. Jeśli nasze istnienie jest tak niedawne i ulotne, to każda chwila ma znaczenie. I być może, uznając naszą czasową małość, znajdziemy naszą prawdziwą wielkość. Zdolność do posiadania świadomości, patrzenia na wszechświat i poszukiwania sensu. Czas jest ogromny, ale świadomość jest rzadka. I to ta rzadkość czyni nasze krótkie przejście tak cennym. Teraz, gdy przeszedłeś miliardy lat w kilka minut, jak się czujesz, wiedząc, że cała historia ludzkości mieści się w kosmicznych sekundach? Ta świadomość coś w nas zmienia. Pokazuje, że czas, który mamy, jest za krótki, aby marnować go na to, co nas nie przemienia. Może największym wyzwaniem nie jest zrozumienie wszechświata, ale pojęcie tego, co zrobimy z czasem, który nam dano. Czy zastanawiałeś się kiedyś nad tym, co budujesz w swojej krótkiej podróży? Co zostawisz dla następnych pokoleń? Jesteśmy częścią gigantycznej linii czasu, ale dopiero teraz mamy świadomość, aby dokonywać wyborów. Każde odkrycie naukowe, każdy postęp, każda idea, którą dzielimy, kształtuje świat, który przyjdzie po nas. Co powiesz na to, żeby już teraz zacząć odkrywać, co jeszcze wszechświat ma do ujawnienia? Zapisz się na kanał, włącz powiadomienia i kontynuuj tę podróż z nami. Tutaj znajdziesz znacznie więcej niż ciekawostki. Znajdziesz idee, które prowokują, poszerzają i przekształcają. W końcu zrozumienie kosmosu to, w gruncie rzeczy, sposób na zrozumienie siebie. I pamiętaj, bez względu na to, jak rozległa jest uniwersalna linia czasu, to tutaj i teraz możesz zrobić różnicę. Bo wiedza to dopiero początek.